Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to, na co czekasz, naprawdę jest dla ciebie? A może poczułeś ten impuls, by pójść naprzód, ale coś cię powstrzymało? Czasami życie każe nam zatrzymać się i czekać, a może być trudno zrozumieć, czy jesteśmy na właściwej drodze, czy po prostu jesteśmy wystawiani na próbę. Ale co jeśli powiem ci, że czekanie może być znakiem? W tym filmie dowiemy się, jak rozpoznać, czy Bóg po prostu prosi cię o cierpliwość, czy jest coś ważniejszego, na co warto poczekać. Czekanie może być frustrujące. Chcemy szybkich odpowiedzi, chcemy, aby rzeczy działy się natychmiast. Ale Bóg ma doskonały czas na wszystko i często każe nam czekać, ponieważ jest w nas coś, co musi zostać przygotowane, zanim będziemy mogli otrzymać to, o co prosimy. Pomyśl o rolniku. Nie wrzuca nasion do ziemi i nie zbiera owoców następnego dnia. Istnieje proces: sadzenie, podlewanie, czekanie. Jeśli spróbuje zebrać plony przed czasem, owoce będą jeszcze zielone. To samo dzieje się w naszym życiu. Jeśli Bóg prosi cię, abyś czekał, być może przygotowuje coś większego w tobie. Teraz możesz się zastanawiać, ale skąd mam wiedzieć, czy to czekanie oznacza, że to nadal jest dla mnie, czy może już czas ruszyć dalej? Odpowiedź tkwi w znakach. Bóg nie pozostawia swoich planów w chaosie. Po pierwsze, sprawdź, czy obietnica nadal żyje w tobie. Nawet z upływem czasu, czy nadal odczuwasz pokój i przekonanie w swoim sercu? Jeśli tak, może to być znak, że to nadal dla ciebie, ale we właściwym czasie. Po drugie, zwróć uwagę, czy drzwi wciąż się otwierają, nawet powoli. Czasami Bóg nie daje nam wszystkiego naraz, ale pokazuje małe kroki, które powinniśmy podjąć. Jeśli widzisz choćby niewielki postęp, być może czekanie jest częścią procesu. Z drugiej strony, jeśli wszystko wydaje się zablokowane, jeśli czujesz ciężar i nie masz już pokoju, być może nadszedł czas, aby poszukać nowego kierunku. Bóg nie działa w chaosie, a kiedy zamyka drzwi, to dlatego, że ma dla ciebie coś lepszego. Jeśli Bóg prosi cię, abyś czekał, to nie oznacza, że masz stać w miejscu. Czekanie nie jest bierne, to czas przygotowań. Ale co możesz robić, czekając? Po pierwsze, umacniaj swoją wiarę. Zbliżaj się do Boga poprzez modlitwę i czytanie Jego słowa. Im bardziej jesteś z Nim związany, tym jaśniejszy staje się cel twojego oczekiwania. Po drugie, rozwijaj się. Jeśli czekasz na nową pracę, ucz się nowych umiejętności. Jeśli czekasz na związek, pracuj nad swoim rozwojem osobistym. Bóg wykorzystuje ten czas, aby cię ukształtować i przygotować na to, co nadchodzi. Wreszcie, ufaj i idź naprzód. Oczekiwanie nie oznacza, że masz zatrzymać swoje życie. Idź dalej, rób swoje, a w odpowiednim momencie Bóg otworzy dla ciebie właściwe drzwi.
Nadchodzi moment, kiedy oczekiwanie zamienia się w odpowiedź. Ale jak rozpoznać, kiedy ten moment nadszedł? Po pierwsze, Bóg daje potwierdzenie. Może to być poprzez słowo, które przeczytasz, niespodziewaną wiadomość lub nawet głębokie poczucie pokoju związane z decyzją. Kiedy nadchodzi właściwy czas, Bóg mówi w sposób, który nie pozostawia wątpliwości. Po drugie, właściwe drzwi otwierają się naturalnie. Nie musisz niczego forsować ani walczyć ze wszystkim. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, zaczyna się układać. To nie oznacza, że nie będzie wyzwań, ale właściwe możliwości pojawią się we właściwym momencie. I co najważniejsze, twoja wiara rośnie. Zamiast strachu czy niepokoju, czujesz pewność, nawet jeśli nie znasz wszystkich szczegółów. Bo kiedy Bóg mówi teraz jest czas, daje ci również pokój, którego potrzebujesz, aby ruszyć naprzód. Czekanie nigdy nie jest łatwe, ale kiedy rozumiemy, że Bóg ma cel nawet w ciszy, wszystko się zmienia. Jeśli prosi cię, abyś czekał, ufaj, że ma ku temu powód. Może chce cię przygotować, ochronić albo dać coś lepszego, niż sobie wyobrażasz. Najważniejsze to nie poddawać się w połowie drogi. Szukaj, rozwijaj się i przede wszystkim ufaj. Bóg nigdy się nie spóźnia, działa we właściwym czasie. A teraz chcę wiedzieć, jak to wygląda u ciebie, czy przechodzisz przez czas oczekiwania. Jak sobie z tym radzisz? Podziel się w komentarzach, bo twoje doświadczenie może pomóc innym. A jeśli ten film miał dla ciebie sens, nie zapomnij polubić i udostępnić go komuś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Do zobaczenia w następnym filmie.